Jeden.
Minecraft, ale musimy zgadnąć, jakie bloki mamy. E, ja zacznę, przyjacielu. No to polecę klasycznie. Oj, źle postawił mi się blok. Polecę klasycznie. No jeśli ja wygram, no to zostawcie suba.
Y, Jedno dobrze.
Okej. No to widzowie, jeśli ja wygram, no to zostawcie suba. A jeśli on wygra, no to zostawcie lajka. Masz dwa dobrze. Trz- nie, masz, tak, dwa dobrze. No, póki co myślę. Mm. Hmm, hmm. Hmm. Ile dobrze?
Y, Zero.
Zero dobrze mam. No i co tutaj się dzieje? No zapamiętajcie, ja go pokonam i zostawicie tutaj subskrybera na tym kanale. Choć zachęcam, żeby zostawić też suba i lajka. Masz zero dobrze. Bardzo zachęcam, by zostawić suba i lajka.
Zero dobrze.
No bo ten kanał się rozwija, no i będzie dosyć fajnie. Ile mam dobrze?
Y, Jedno, znaczy dwa. Trzy, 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 trzy.
Trzy, trzy, dobra. Mm, już. Okej. Eee, hu, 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 cztery dobrze. Dobra, ja chyba wiem, jaka to jest kombinacja, ale jeśli teraz zgadnę, widzowie, no to zostawicie suba i lajka na tym kanale. A więc czy to jest ta kombinacja? Czy zgadłem?
Tak.
No to to koniec tego.
Pięć na pięć.
Wygrałem. No to zostawcie suba, lajka. Bo bardzo się starałem na tym kanale, żeby, no, żeby dla was te filmy były fajne, ciekawe. No i co? Widzimy się w następnym, następnym shorcie. Elo!